Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Pieniądze, bo może ja wciąż nie będę chciała ich wydać, ale ja będę to rozumiała i sobie powiem, dobra, nie, to jest bezpieczne, to jest bezpieczne, nie musisz się tego bać, możesz nie wydawać tych pieniędzy, ale niech to wynika z, z rzeczywiście z decyzji, a nie z obaw, nie z lęków, nie?
Teraz do akcji wkracza samo życie, ponieważ za piętnaście minut um, mój paczkomat nie będzie już chciał wydać mi paczki.
Mhm.
Rozmawiamy już długo i mogę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwa, że mogłyśmy podjąć ten temat i dziękuję Tobie, Asiu, ale powiedz, jeżeli ktoś czuje się zafascynowany, ale mimo wszystko jest to dla niego nowość i czuje, że chce mieć... Um, chce mieć jakiegoś przewodnika, może to jest duże słowo, ale chce, żeby ktoś właśnie na, pomógł mu nawigować ten proces, to jak może się do Ciebie zgłosić, mówiąc wprost? I, i jak, co Ty oferujesz u siebie? Bo masz bardzo fajny program.
Wiesz co, u, u mnie zawsze najlep- największa zabawa jest na Instagramie, więc zapraszam na mój Instagram Joanna Łożyńska, pod taką nazwą jestem. Prawda jest taka, że teraz nie wiem, kiedy ten odcinek pójdzie, pewnie później już po tym. Teraz jesteśmy, będziemy mieć wyzwanie bezpłatne właśnie w obszarze pieniędzy, ale to się dzieje cyklicznie.
Mhm.
Ja ciągle na ten temat mówię, więc, więc po prostu jak ktoś jest w mojej przestrzeni, to na pewno, na pewno się załapie na jakieś treści i płatne, i darmowe w tym obszarze, także na pewno Instagram to jest dobre miejsce.
Także ja polecam. Ja polecam, polecam też nasze odcinki. Tobie, Asiu, dziękuję i biegnę odebrać przesyłkę.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się na żywo. Życzę Ci wszystkiego dobrego i samej obfitości.
Wzajemnie. Tak jest, wzajemnie. Ściskam. Do zobaczenia.
Pa, pa. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i mam do Was ogromną prośbę, jeżeli słuchacie podcastów regularnie, jeżeli je lubicie, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie podcastowi recenzję na iTunesie, w aplikacji podcasty. Możecie dać podcastowi dowolną liczbę gwiazdek, zostawić kilka słów recenzji. Jest to dla mnie maksymalnie pomocne, także dzięki z góry. Na Spotify możecie dodać um, oczywiście podcast do obserwowanych na YouTubie, zasubskrybować mój kanał. Oczywiście na YouTubie podcast jest też dostępny w wersji wideo, także serdecznie Was zapraszam. Przy okazji też odsyłam Was na mojego Instagrama Karolina Sobańska Podcast, bo tam zawsze informuję Was o nowych odcinkach.